Nazywam się Radek Składowski, jestem lekarzem ortopedą i pasjonatem, by nie rzec obsesjonatem narządu ruchu. Początkowo pinoterapia była takim mini szkoleniem dla pacjentów i ich rodzin. Stopniowo oprócz pacjentów zaczęli do mnie przybywać również fizjoterapeuci. Zainteresowanie tym tematem wzrosło tak bardzo, że musiałem uruchomić regularne szkolenia. Wskutek wieloletnich usprawnień, modernizacji, modyfikacji mojej terapii manualnej powstał koncept, model pracy nazywany dzisiaj FRSC. Skrótowym przedstawieniem tego modelu pracy jest kurs pinoterapii. Koncepcja pracy w naszym modelu opiera się na pewnym spostrzeżeniu i jego konsekwencjach, że jedna i ta sama zmiana histopatologiczna potrafi wyzwalać 5 rodzajów dolegliwości, zupełnie innych. I tak na przykład konflikty dyskowo-korzeniowe czy entezopatie lub tendinopatie, mimo że histologicznie są jednorodnym zjawiskiem, potrafią się objawiać na 5 sposobów. Te sposoby zostały wyróżnione, skatalogowane, skonfekcjonowane i, co najważniejsze, do każdego z nich została opracowana specyficzna forma terapii. Zapraszam na szkolenie z pinoterapii.